Czy Piotr Woźniak, lider nyskiego SLD, łamie ustawę antykorupcyjną? Takie zawiadomienie wpłynęło do wojewody opolskiego. Fakt wpłynięcia wniosku potwierdził nam Jacek Szopiński, rzecznik prasowy wojewody.
Tak, taką informację dzisiaj otrzymaliśmy. Sprawa została już przekazana do Wydziału Nadzoru i Kontroli Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego i zostanie zbadana. Zawiadomienie dotyczy ewentualnego złamania ustawy o ograniczeniu prowadzenia działalności gospodarczej.
Ustawa z dnia 21 sierpnia 1997 roku o ograniczaniu prowadzenia działalności gospodarczej przez osoby pełniące funkcje publiczne, nazywana ustawą antykorupcyjną, mówi o tym, że członkowie zarządu powiatu nie mogą prowadzić własnej firmy, a jeżeli prowadzą, to muszą zrezygnować z działalności do 3 miesięcy po wyborze. Piotr Woźniak jest w zarządzie powiatu ponad 4 miesiące i jednocześnie pozostaje współwłaścicielem spółki jawnej. Twierdzi, że jest to zgodne z prawem.
Mam wykładnię na ten temat prawnika, który twierdzi, że rzeczą fundamentalną w prowadzeniu działalności gospodarczej i w tym momencie byłby to zakaz, jeśli miałbym umowę o pracę bądź wykonywał decyzje administracyjne, miał upoważnienia pana starosty co do wykonywania decyzji administracyjnych. Nie sądzę, żeby była to przeszkoda, aczkolwiek są sądy od tego, żeby to wyjaśniać. Ja zapoznawałem się, będąc na starcie jako członek potencjalny zarządu, rozpoznawałem tą sprawę. Znam prawo w tym zakresie i nie widzę tutaj żadnych przeciwności.
Prawnicy, których podpytywała nasza redakcja, byli jednak innego zdania i twierdzili, że przepisy ustawy antykorupcyjnej jasno mówią, że Piotr Woźniak jako członek zarządu powiatu powinien zamknąć swoją firmę.